Zapytał, gdzie jest dom praczki. Pokazałem. Wtedy walnął moją głową o stół.
Okej.
Praczka była rozszarpana na sztuki. Bestia stała nad nią, cała we krwi.
Wiktoria, no ona to.
To ten potwór, który wyszedł parę chwil rozdarł.
Okay. Zrobię jeszcze sobie. Napiszę jeszcze wejście na dach. Napiszę wejście na dach.
Wystarczy. Czy ktoś się ujmie za oskarżonym?
Hmm, tutaj.
Szeryf Otto? Czy szeryf się za oskarżonym?
Hmm, tutaj napiszę wejście
Bestia rzuciła się także na niego.
na dach. Wejście na dach.
Sama bestia nie ma nic do powiedzenia. Czy sąd uzgodnił werdykt?
Dobra.
Czy bestia jest winna śmierci praczki?
Okej, dobra. Także
Uzgodniliśmy.
jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Ja się z wami żegnam, do widzenia i pa pa.
Ja głosujemy.
Woo!